Mylisz się, gdy mówisz, że mnie znasz. Wiedza ta nie dałaby ci nic. Panta rhei, unoszę się i ja na fali nieodgadnionych dni. Podsuń mi pomysł na refren, na przebojową piosenkę, na hit dający sławę i cash. Wiesz przecież lepiej niż inni, co ludzie śpiewać powinni jak nikt. Ty wszystko wiesz. Prosty tekst, myśl bez zawiłych fraz, jakiś trik, niedoceniony riff. Panta rhei, przez wydeptany szlak przejść ma ktoś, co się nazywał nikt. Podsuń mi pomysł na refren, na przebojową piosenkę, na hit dający sławę i cash. Wiesz przecież lepiej niż inni, co ludzie śpiewać powinni jak nikt. Ty wszystko wiesz. Witajcie, kochani. E, dzisiaj przychodzę do Was z garścią informacji e, muzycznych, a dokładniej zapowiedzi e, koncertów, e, na które chciałabym Was zaprosić. E, Pierwsze dwie propozycje to koncerty e, zespołu Golden Hand. E, Jest to e, gwoli ścisłości e, zespół pochodzący z Warszawy, e, grający e, muzykę w klimatach e, popowo-rockowo, bluesowych troszeczkę. E, I właśnie trzynastego kwietnia tego roku o godzinie dwudziestej drugiej w, lokal, w warszawskim lokalu Opary Absur- w Oparach Absurdu zagrają koncert. I właśnie na ten koncert chciałabym Was serdecznie zaprosić. E, Możecie się spodziewać e, utworów, właśnie e, autorskich utworów zespołu. E, no i, e, no i mam nadzieję, że e, będzie to świetna okazja do tego, aby w ogóle poznać e, twórczość zespołu. Mm.
I mam nadzieję pozostać z nimi i śledzić, i śledzić ich losy, bo naprawdę grają świetnie, a niestety takiej tak dobrej muzyki w, w dzisiejszych czasach brakuje. Także pamiętajcie, trzynastego kwietnia, godzina dwudziesta druga, Opary Absurdu. Natomiast dziewiętnastego kwietnia zespół zagra koncert w lokalu Lemon Tree w Łomiankach o godzinie dwudziestej. I również będziecie mogli, będziecie mogli posłuchać autorskich utworów zespołu. No i również Was na to wydarzenie serdecznie zapraszam. Koncert tutaj jest biletowany. Wstęp kosztuje trzydzieści złotych. No i co? Chyba tyle na ten moment. Serdecznie Was zapraszam na oba wydarzenia. Poinformujcie znajomych, jeżeli ktoś będzie miał ochotę się pojawić na którymś koncercie bądź na obu, no to oczywiście zapraszam serdecznie w imieniu zespołu. No i, no i co? Na ten moment do zobaczenia. Hej, hej!